Hejka kochani, witam Was w kolejnym odcinku ze Stardew Valley. Dzisiaj zaczynamy sobie lato. Jest poniedziałek, więc życie na wsi. Słyszałam, że niektórzy stoją niedaleko jadących pociągów, żeby zebrać to, co z niego wypadnie. Wow, czego ludzie nie zrobią za darmochę? No właśnie. Dobra, przypomnijmy sobie kalendarz na lato i popatrzcie. 4 ma urodziny Jazz i Maru ma urodziny 10, więc musimy zapamiętać tą datę koniecznie. <laughs> I tak, dobra. Zabieramy się do roboty. Tutaj mamy liścik jakiś. Okej, przepis od Evelyn. Fajnie, muzyczka jakaś i letnie rytmy się włączyły. <laughs> Dobra, mamy Dino majonez ze sobą. Trzeba przygotować pole, słuchajcie, i trzeba jak najszybciej. Jak najszybciej, moi drodzy, kupić nasiona i wszystko poogarniać. Trzeba wszystko wyliczyć. No, troszkę będzie roboty, powiem wam, troszkę będzie roboty. To co? Kawka i lecimy. O proszę, jak się roślinki pozmieniały, fajnie. <laughs> O, tutaj mamy znowu... Dobra, wiecie co? Później sobie to zbiorę. Najpierw ogarnijmy to pole. O, tutaj coś uschnęło. I teraz tak, ja bym chciała bardzo dużo kupić tych hopsów, jak to się nazywało po polsku. Chmiel, o, chmiel, tak, tak to się nazywało. Czekajcie. <clears throat> Więc tak, tego bym planowała kupić najwięcej. I zobaczymy jak reszta. O, tutaj, wiecie co, ja bym to... O właśnie tak, zebrałabym to. I w jakieś inne miejsce przestawiła. Żeby nam tutaj nie wadziło. Pole mamy ogarnięte. Teraz sobie muszę szybko wyliczyć. Tylko czekajcie, ile my tutaj mamy? Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli tutaj mamy 12, tak? Okej, czyli stop na chwilę. 8 razy 12 to jest, moi drodzy, 96 plus tutaj jest 24, on obejmuje, czyli tak, plus 24 plus 24 plus 24 i plus 24. To jest, moi drodzy, 192 nasiona.
192 nasiona, dobra. Dobra, dobra, czekajcie. Czy tu miałam jakieś 192 nasiona, nie tu. Muszę sobie zerknąć, ile mamy jakich nasion w ogóle. Ale musimy szybko, szybko do tego sklepu iść. Czekajcie, może tutaj mam jakieś letnie nasiona. No mam chmiel, ale tylko 6. O proszę, tu jest jakieś zadanko jeszcze. Linus rafinowany kwarc. No dobra. Jak nie zapomnę. O proszę, kolejna scenka. Nieładnie tak w cudzych rzeczach grzebać, Aga. Sekretny zapas Pierre. Hej, ktoś w sypialni. No, przyłapał cię i dobrze. <laughs> Co? Skąd wiesz, gdzie to było? Szybko, dawaj mi to. Obiecaj, że nikomu o tym nie powiesz. Twój sekret jest ze mną bezpieczny. Dzięki, to naprawdę, naprawdę to doceniam. Po prostu o tym zapomnij, dobra? A ja zapomnę, że mieszkujesz w mojej sypialni. Och, się wkurzył. Teraz muszę znaleźć lepszą kryjówkę. <laughs> Ciekawe, co tam było, co? Dobra. To tak, najpierw zajmę się tym chmielem, bo słuchajcie, chciałabym mieć go no z 20, myślę. Bo chmiel to się nam przyda, serio. Dobra, z 20, niech będzie. I teraz lecimy od początku. Melon. No to tak. Melona bym wzięła z 50. Jak nic. Bo to jest ważne. Co dalej? Pomidor. Wiecie co? Pomidora myślę, że nie, bo mamy w szklarni. I borówkę tak samo mamy w szklarni. Chociaż moglibyśmy sporo zarobić jeszcze z tej borówki. Dobra, nie. Borówkę kupię na pewno. Kupię jej też z 50. Niech będzie. Albo 40, o. Dobra, to może tak być. Co jeszcze, co jeszcze? O, rzodkiewka. No bo papryczkę to też mamy, wiecie, w szklarni. Myślę, że całkiem sporo jej nam rośnie. Rzodkiewki z 30 kupię.
No i moi drodzy, teraz kwiaty. Bo tutaj jeszcze sprawa jest taka z kukurydzą. A, to jeszcze jest czerwona kapusta. No to też musimy jej zasadzić, myślę, z 20. Co najmniej. I teraz tak, kukurydza, kukurydza. Dobra, niech jej będzie chociaż z 15 albo 12 na przykład, bo tak nam będzie tutaj, wiecie, pasowało w miarę. Dobra, to kupuję jeszcze czerwoną kapustę. I myślę, że tak to zrobimy, że tak będzie ok. Chociaż jeszcze zboże moglibyśmy kupić, ale no to kupimy je kiedy indziej, bo to rośnie tylko kilka dni. A możemy zagadać do niej. Dobra, myślę, że powinno być w porządku. A, zobaczymy sobie od razu nowe zadanko, jakie jest. Mam nadzieję, że tym razem je zrobię. <laughs> 1000 kamienia. Lokalna populacja ryb. Wiecie co, to może z tym kamieniem, bo się wybierzemy niedługo też do kopalni jakiejś. Także, no. Oczywiście lepsze by było drewno, ale jak już mówiłam, trudno. I ten rafinowany kwarc dla Linusa też muszę pamiętać, ale w razie czego jutro mu zaniesiemy. A, czekajcie, bo nie kupiłam kwiatów. A przecież muszę kupić jakieś kwiaty, nie? Więc szybki powrót. I jakby to zrobić? Bo tak jak mieliśmy ostatnio te kwiaty, to mi się średnio to podobało. Ale powiem wam, że mogłoby być na przykład... Dobra, ja mam pewien pomysł w głowie. Tylko tymi kwiatami to się zajmę na końcu. Najpierw dla mnie priorytetem są tutaj nasze warzywka i owoce. Czekajcie, tak jakoś zejdę. O, tutaj. I proszę bardzo. I pytanie najważniejsze, jak sadzimy ten chmiel? Ja myślę, że pójdziemy tak sobie w dół tutaj z nim. Że to będzie takie najlepsze rozwiązanie. Chyba że zrobimy taki płotek, o, jeszcze tutaj. Tak, ogrodzimy nasze plony. Może być ciekawie, o, dobra, niech tak będzie. I teraz tak, tutaj w środku chciałabym posadzić melony na pewno.
Jeszcze nawóz muszę dać, ale to zaraz. Tak może być. Borówki to sobie posadzę z drugiej strony, bo to są krzaczki, które wiecie, które nam zostają cały czas. Tutaj mogę w sumie kapustę dalej zasiać. Dobra. I teraz z tych nasion, czekajcie, tak, już nam została borówka i kukurydza. No to tak wam powiem, że one kontynuują produkcję. I tak, no najchętniej to bym kukurydzę dała tutaj, taki rządek z niej. Dwa, no to dam tutaj może z dołu. No, a resztę wysiejemy tutaj. Czekajcie, jeszcze mamy 10 papryczki. To tak bym to zrobiła. No i coś, słuchajcie, źle wyliczyłam. O 8 za dużo kupiłam. Ale dlaczego, to nie wiem. Aha, bo ja ten chmiel tutaj posadziłam. A ja go nie wliczałam chyba. Dobra, trudno. Coś wyrośnie, to się znowu tą borówkę zasadzi. Aha, nawóz. Tak. I nawóz i podlać trzeba jeszcze. Okej, dobra. No to tak by to wyglądało, myślę. Jeszcze te kwiatki sobie tylko zasadzę szybko. No i zobaczymy, czy tutaj się nam jakieś winka zrobiły albo coś w tym stylu. Nie, tylko jeden kawior. No dobra. No i zwierzęta, znowu ich nie nakarmiłam, słuchajcie. Trzeba to szybko zrobić, bo się wkurzą. O, Robin oczywiście dzielnie pracuje. Chociaż trochę się obija, tak stoi w miejscu. A nie, jednak nie. Jednak walnęła młotem. <laughs> Dobra, moi drodzy, a kwiaty to bym posadziła w takim stylu. Tylko czekajcie, muszę sobie wziąć zraszacze, a chyba tutaj miałam, jak dobrze kojarzę. Dwa. Dwa i gdzie ja resztę dałam? Wszystkie wykorzystałam. Dobra, no to zrobimy jeszcze dwa zwykłe. Wiem, że to znowu będzie troszkę zmarnowanie tego. Ale dobra. I ja bym to zrobiła tak, słuchajcie. Aha, przecież ja jestem... Przecież tutaj zraszacze się nie da położyć. Ojej, no to naprawdę zepsułam to totalnie. Całe szczęście nie są jakieś wymagające bardzo. Trochę inaczej to miałam w głowie, ale niech już będzie tak, jak jest. I muszę dorobić więcej uli właśnie. I tutaj sobie naokoło poustawiamy wszędzie. Zaraz zobaczę, czy mam możliwość je zrobić. Tu możemy jeden dać jeszcze.
Tu chyba. Niech tak stoją na razie. Dobra, pierwsza 10. Chciałam jeszcze to zebrać, ale nie. Idziemy spać. Już trudno. I tak wstaniemy z mniejszą energią, zgaduję. I zaczynamy, słuchajcie, o 6 rano dzień, jak co dzień. <laughs> Czysto i słonecznie. Dobra, widzę, że tutaj nie mamy nic zbytnio do przerobienia. Ajajaj, tutaj by trzeba było sprzątnąć. Dobra, jakoś to ogarnęłam. <laughs> Tutaj na szybko sobie tylko podleję nasze kwiatki. Okej, o, już jest zrobiony, słuchajcie, ten kurnik. To wiecie co? To czekajcie. Ja tu mam jajko, które chcę, żeby się wykluło. To raz. A dwa, że chciałabym kupić króliki dzisiaj. No może ze dwa jednak. Więc wybierzemy się do Marni, chociaż dzisiaj jest wtorek. Kurde, dzisiaj jest wtorek, to dzisiaj nic u niej nie kupimy. Jak mnie to denerwuje. <laughs> No to w kolejnym odcinku kupimy króliki, no. Ale ważne, że już mamy na nie miejsce, także cieszę się. Mamy 12 trufli. Więc to jest chyba moment, w którym powinniśmy tak dość dorobić tych maszyn. Tylko co tu jest potrzebne? Twarde drewno. Kurczę. Jedną zrobię. No bo twarde drewno jest nam potrzebne, słuchajcie, i tu się troszkę jednak muszę z tym ogarnąć. Ach, no i gdzie to teraz ustawić? No chyba tu. A, jeszcze mamy jedno mleko. To czekajcie, muszę je tu zostawić. Dobra, jak tu nasza sytuacja w szklarni wygląda? O, proszę, powyrastało sporo rzeczy. No to super. Wiecie co? Ja bym się dzisiaj wybrała na pustynię z bombami. Myślę, że to będzie całkiem okej.
A my tutaj w ogóle mamy miejsce w szklarni. Czy mamy coś do posadzenia? Truskawki mamy jeszcze. To czekajcie, posadzimy sobie. A, ja od razu sprzedam to, sprzedam to. No tak, borówki na razie sprzedaję wszystkie. Zaraz sobie, ja widzę, że ja tutaj jeszcze mam, o, stracha na wróble. O nie, zrobiłam największy błąd, jaki mogłam zrobić. Zapomniałam o tym. No to nic, no to teraz będziemy musieli codziennie przychodzić i podlewać tutaj. Bo mi się zapomniało, że tutaj jest mniejszy zasięg. Ach, no trudno. Ale dobra, to zajmuje tylko kilka sekund, więc nie ma tragedii jakiejś. Okej, zbieramy zaraz rzeczy i się wybierzemy do kopalni. Tak, czekajcie tylko. Kawę muszę przerobić najpierw, bo będę jej trochę potrzebować. Coś musimy wziąć sobie do jedzenia. Na pewno ser. No i na pewno coś do szybkości i do obrony, albo do ataku. No i teraz nie wiem. No może te krabowe ciasteczka. Co to jeszcze było dobre? Ten ostry węgorz. To może do szczęścia. Weźmiemy dzisiaj tego ostrego węgorza ze sobą. I teraz tak, w pierwszej skrzynce jak zwykle sobie zostawię narzędzia. Tak. I bomby. Mamy 15 bomb, więc muszę polecieć szybko jeszcze kupić jakieś. Dobra, to ja lecę szybko kupić, a kawa niech się przerabia. Dobra, kupiłam tyle. A tych... No, dobra, niech będzie 15. Myślę, że to powinno nam jakoś jako tako wystarczyć. Zobaczymy. A kamieniołom, co się w ogóle dzieje na kamieniołomie? Coś ciekawego, dużo drewna. Aha, nie mamy narzędzi. A nic się nie dzieje, dobra. No to lecimy, słuchajcie, na pustynię. Tylko jeszcze sobie po kawę skoczę odebrać. <laughs> Ach, nie zrobiła się. No dobra, no to olać ją. Myślałam, że jakoś szybciej się ta kawa robi. Takie miałam wrażenie przynajmniej, jak grałam kiedyś. <laughs> Musielibyśmy w końcu wykonać to zadanko, żeby dotrzeć na 100. poziom. No ale nie wiem. Teraz trochę kamienia się nam uda zebrać, więc później moglibyśmy porobić te schodki w dół. To więc jakoś moglibyśmy powoli się zbierać do tego zadanka. Nie ukrywam, że by trzeba było. Dobra, i słuchajcie. Jemy węgorza na szybkość i szczęście i schodzimy. No i co? Pierwszy poziom z mumiami. Niestety. Oj, czekajcie, bo coś mi się tu nie chce rozbijać za dobrze. Naprawdę tylko dwa kamienia. Ciekawie. O, jest drabinka, to sobie zejdziemy. Nie będziemy czasu marnować na tych najmniejszych poziomach. No i co? Nie ma tu żadnej drabinki? Jak to? Ani szybu? Tam zostawiłam dużo kamienia, wiem, już się wracam po niego. O, jest drabinka, dobra. No jednak, normalnie bym się nie wracała, ale jednak mamy zadanko z kamieniem, więc się wrócę. Jak już się rozwalił tą bombą, to wiecie, nie ma co. O, jakoś się udało i nawet drabinka jest, <laughs> ale ja sobie tutaj pozwolę rozwalić. O, jest szyb. Dobra, czyli dobrze, że rozwaliłam. Skaczemy do szybu. 3 poziomy, ale zawsze coś, co nie? Dobra, tu sobie w poszukiwaniu drabinki rozwalę te kamienie. Jak często wspominam, te drabinki lubią się właśnie pojawiać przy wejściu, ale nie tym razem. O, tutaj jest, widzę. Czekajcie, tak sobie... Aha, miałam Linusowi dzisiaj rafinowany kwarc zanieść. Może jeszcze zdążę do wieczora, ale wątpię. I tak to jest ze mną, że zapominam o takich rzeczach. Okej, troszkę złota. Tu możemy w sumie wysadzić tę mumię, bo... Ale to te tutaj sobie wsadzę. Do statystyk nam pójdą, nie? Dobra, tu wysadzam i lecę szybko, muszę zjeść. Na szczęście mi się udało. <laughs> Dobra, i schodzimy. O, jest szyb, dobra, skaczemy. 13 poziomów! O Boże, tak dużo to chyba jeszcze nigdy nie skoczyłam. Masakra. Co to się stało właśnie? <laughs> Szczęście nam przybyło, także no. Dobra, smok leci.
Czy tam wąż? Ja nie wiem, czy są węże, czy smoki. Nigdy nie pamiętam. Chyba węże, ale mi to wygląda na smoka <laughs> bardziej, bo lata. Chociaż smoka może i mało przypomina, ale wiecie. Okej, o, i jest kolejny szyb. Sobie tylko skrzynię rozwalę, może coś będzie. Geodka. No i fajnie. 5 poziomów, dobra, czyli musimy zjeść sobie. Okej. Znowu szyb. Cudownie. 3 poziomy. O, i tu jest mumia, widzę. Ale może się uda, żeby do niej nie dotrzeć. A, jednak nie. Dobra, to najpierw ją tutaj trzasnę. Aha, tu trzeba. Dobra, to zróbmy tak i potem ją wysadzę. O, proszę bardzo. O, ale jest drabinka i chyba nawet szyb. Czekajcie, czy ja źle widzę. A nie, ale jest drabinka, dobra. O, proszę, ile iridium i diament. Oj, troszkę mnie złapało chyba. <laughs> Zahaczyła mnie bomba. O, dobra, tylko rozwalam tutaj, bo jest dużo kamienia, więc sobie to zbiorę. Fajnie, fajnie. Jakoś to leci, już mamy prawie że 300. Także kilka wypadów do kopalni będziemy mieli załatwione, myślę. Ja właśnie wolę, jak są takie mniejsze poziomy, zgrabniejsze. Dobra, naokoło to przejdziemy jakoś. Przydałoby się zjeść, co? Bo słyszę, że smok leci znowu. Gdzie? O, jest drabinka. To wiecie co? Niechcący zmieniłam. O, proszę, jeszcze nam bombę dał. Także cudownie, cudownie. O, tutaj fajnie, dużo kamienia. Więc się cieszę. Okej, jeszcze schodki, ale tutaj właśnie fajne są te skupiska i ja bym sobie to powysadzała, żeby, wiecie, mieć więcej kamienia z tego. Ach. Się zablokowałam.
I się nam skończyło. Aha, i czekajcie, zabijemy go, bo on da nam iridium. O, i krabowe ciasteczka. Więc super. <laughs> Myślę, że tutaj możemy powysadzać. Zobaczymy, co z tego będzie. Jest drabinka, okej. No to się nie martwię. O, proszę. I kolejna drabinka przy samym wejściu, także ja sobie tylko porozbijam, bo to jest fajny poziom właśnie taki. Aha, to jest skrab. No dobra. O, i skrzynię nam rozwaliło, także fajnie. Dobra, myślę, że możemy sobie zejść. Jest 23. Ale wiecie co? Mamy ten totem teleportacji na farmę i ja bym sobie go dzisiaj użyła. Tak jakoś jestem za tym. Więc się przeteleportujemy, myślę, koło północy lub koło pierwszej. Koło pierwszej nawet może. O, jest szyb tutaj przy wejściu. 7 poziomów, okej. Drabinka będzie na końcu, jak zawsze w tych poziomach. O, i węgiel przy okazji. Dobra. I lecimy. O, dobra, tutaj też mamy drabinkę, ale mamy sporo kamienia, więc ja sobie z tego skorzystam, jak już wcześniej na piętrach. O, cudownie, cudownie wam powiem. Oj, muszę zjeść szybko, jem. <laughs> Jest drabinka. Ale my tutaj przyszliśmy po kamień, także tak. No i kolejna, dobra, schodzimy już. No proszę bardzo, jak fajnie się trafia tutaj na tych poziomach. Podoba mi się to. No i słuchajcie, mamy połowę kamienia uzbierane. Pierwsza w nocy. Zejdę tylko poziom niżej, zobaczyć, czy nie będzie czegoś fajnego. O, właśnie. Maszyna do nasion, przyda się. Myślę, że to możemy sobie wyrzucić. O, i tutaj jeszcze jest iridium. Pierwsza 10. Czekajcie, tu wysadzę, tu wysadzę i tu. I lecimy, moi drodzy, totemem do domu. Trudno, nie będziemy mieli energii, ale co tam. Naprawdę? Ej, właśnie... Kurde, co to jest za niefart? Właśnie kliknęłam na myszką, żeby nas przeteleportowało na farmę. Boże, bylebyśmy nie stracili czegoś wartościowego. O Jezu, ale...
No nie, no się wkurzyłam, powiem wam. Dobra, 6 przedmiotów. Kamień. Jak zawsze kamień. No po prostu nie wierzę. Dobra, ja sobie piszę karteczkę. No i teraz już nawet nie zdążymy do domu dojść. No to jest jakaś katastrofa w ogóle. Och. No dobra, no już chyba lepiej tutaj w tej klinice zostać. Myślę. Możemy do Harvey'a wejść do domu. Może nas nie okradnie. Możemy się położyć do łóżka? <laughs> To co, noc u Harvey'a? <laughs> No, ale powiem wam, kurde, co to były ułamki sekund, naprawdę. Ja już kliknęłam. Ach, dobra. 10. poziom górnictwa. Podwójna szansa na znalezienie węgla, sztabki metali warte więcej. Myślę, że węgiel na razie się nam przyda. Ale się zdenerwowałam, kurczę. Ale muszę sobie napisać, bo słuchajcie, kończę nagrywanie, lecę spać. Jest 2 w nocy, jak ja to nagrywam. I muszę sobie napisać karteczkę i przykleić na środek ekranu chyba komputera, żeby ten kamień odebrać <laughs> z gildii. Także co? Mam nadzieję, że się Wam podobało mimo tej końcowej wtopy. No i co? Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście i dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia już niedługo w kolejnym. Pa, pa!